Kto? Jakub! Jakub jest również naszym wolontariuszem, który codziennie nam pomaga.
When my heart beat, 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 beats, pounding in my chest, I'm freaky, you're cool. And my heart beat, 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 beats, let me land on quicksand, not on concrete.
Przypominam, że bawimy się z Mieszko Włodarczykiem na Wyspach Sportu. Imprezie zorganizowanej przez Urząd Miasta Świnoujście, sfinansowany przez Urząd Miasta Świnoujście. Mieszko nie jest jedyną atrakcją dzisiejszego dnia. Teraz podziwiamy zdolności dryblowania w freestylu koszykarskiego o godzinie siedemnastej Toilet Paper Challenge. Zostaniecie Państwo obdarowani darmową rolką papieru toaletowego, którego proszę nie wykorzystywać w żadnym innym celu niż w załączonej instrukcji, na którą poczekamy do godziny siedemnastej. Drodzy Państwo, ale siedzimy i podziwiamy, ale musimy troszkę pomóc Mieszkowi, dobrze? Spróbujemy. Zaklaszczemy razem. Raz, dwa, raz, dwa, dwa. Tak jest, tak jest. Wspieramy tych, którzy coś potrafią, którzy pracują dla nas, którzy powodują, że czujemy się dobrze, że w ten piękny dzień możemy się cieszyć piękną pogodą. Możemy podziwiać tych, którzy włożyli mnóstwo godzin pracy w to, żeby osiągnąć to, co osiągają. osiągają. Reagujmy, reagujmy żywiołowo na to, co widzimy. Jak dzieci, tańczy z nimi, tuli. Niesamowite, jaką miłość do koszykówki, do freestylu ma Mieszko Włodarczyk.
Patrzcie, jak łaska. Niektórzy nawet własnego dziecka tak czule nie pieszczą. Jeden, dwa. I żonglujemy lewą ręką, nie prawą ręką, dobrze. Niesamowite. Brawo, brawo, brawo! Słuchajcie, doceniamy to, doceniamy! Niesamowite. A teraz jakiś młynek. Prawie jak London Eye. Brawo, brawo, cztery piłki w ruchu. Ale chyba jeszcze będzie piąta, tak jest. Widzimy pięć piłek teraz. Zrobiło się w życiu tak wiele, że osiągnęło się tak dużo. Przyjeżdża do nas do Świnoujścia, jakiegoś miasteczka, jakiegoś najpiękniejszego miasteczka na wybrzeżu. W Świnoujściu jest z nami człowiek, który pracował przez prawie pięćdziesiąt osiem lat w koszykówce. Dużą część tego czasu spędził w N B A. Trenował zespoły takie jak Seattle Supersonics, Cavaliersów i różne inne zespoły, o których nawet nie pamiętam, jest ich wiele. Przyjeżdża do Polski. Kilka dni temu zadzwonił człowiek ze z Sopotu i bardzo poprosił, bo kiedy usłyszał, że jest w Świnoujściu z nami Dick Helm, powiedział: Dawid, on musi być w Sopocie, musisz mi go wypożyczyć przynajmniej na jeden dzień. Tak bardzo ceni jego pracę, to co ma do powiedzenia. Jest z nami Coach Helm. Chciałem, żebyście zrobili wielki hałas, złożyli wasze ręce i przywitali go w Świnoujściu. Coach, we are so glad to have you here. I was just wondering how it is, how is it possible for a person like you to come to this small town of Świnoujście and be with us? Um, how did that happen?
Well, I first started over here with uh, Athletes in Action, and
Pierwszy raz y, zaangażowałem się w pracę w Polsce z organizacją Athletes in Action.
I started in the year two thousand seven, and I keep getting invited back.
W dwa tysiące siódmym roku po raz pierwszy przyjechałem do waszego kraju i od tamtego czasu ciągle mnie tu zapraszają. Um, how do you like this thing here? It's, it's your first time in our town, right?
Yes, beautiful town. I had to wait an hour to get the ferry across the water, but uh, I arrived and it was a wonderful town.
A coach mówi o tym, że musiał poczekać godzinkę, żeby go wpuścili do naszego pięknego miasta, a związane oczywiście jest to z promem, który jest niewątpliwą atrakcją. Well, I have to tell you that our government is working on uh, building a, a passage underneath, uh, so uh, the attraction might disappear, so you might be the lucky one, uh, you know, one of the last few to actually go on the ferry. But uh, once you get here, tell me, what was your work for the last week uh, in Świnoujście?
Well, I've been uh, working with uh, players and uh, showing them some basketball techniques that we uh, find to be very effective and sharing uh, some of my past experiences.
W ciągu ostatniego tygodnia dzieliłem się moimi doświadczeniami, e, uczyłem e, młodzież i już ukształtowanych zawodników nawet techniki i techniki gry. E, I dzieliłem się również historiami, które mam do powiedzenia. Coach, once again, thank you for being with us. Are you, which team are you going to cheer for? Zapytałem go, której drużynie będzie kibicował w trakcie najbliższego meczu.
Uh, may the best team win.
Niech wygra najlepszy i niech tak będzie, Salomonowa odpowiedź.
I teraz nasi asystenci będą rozchodzić się między wami i wręczać wam papier toaletowy. Proszę się nie bać, papier jest nieużywany. Należy go złapać w jedną rękę, tą, którą najlepiej rzucamy. Należy odwinąć papier na około pół metra, żeby powstał nam taki ogonek. Nasi asystenci rozdają papier, poczynając od lewej strony i za chwilę rolek będzie przybywało tutaj dla każdego z Państwa. O co chodzi z tym papierem? No nie o to, żeby mieć katar, tak? Bo pogoda jest piękna, kataru nie zamierzamy mieć, ale zamierzamy rzucić tą rolką za chwilę. Podczas meczu pokazowego Polska-Stany Zjednoczone, a właściwie Bombardier Szczecin, Frühbeck Bears. Także proszę Państwa, proszę niech nikomu nie puszczą nerwy. Na razie proszę tym nie rzucać. Wiem, że może was kusić, możecie kogoś tam próbować trafić. Na to przyjdzie czas. Na razie w jednej ręce trzymamy naszą roleczkę i powoli zaczynamy zbliżać się jak najbliżej do yy, linii bocznej boiska. Szczególnie tych Państwa stamtąd zapraszam trochę tutaj za boisko. Za chwilę wszyscy dostaną rolkę papieru toaletowego i zasady zostaną wyjaśnione w momencie, kiedy wszyscy będziecie mieli rolkę. Także na razie zgłaszamy się po papier.
Słuchajcie, mamy taką propozycję. Zostało jeszcze trochę tego papieru. Podejmiemy drugą próbę. Stało jak się stało, a teraz bardzo prosimy wszystkich, żeby szybko zabrali swoją roleczkę. Musimy uprzątnąć, żeby w ogóle móc grać. I czekamy na ten dziesiąty punkt. No cóż, matura obowiązkowa z matematyki została wprowadzona dość niedawno, po pewnej przerwie. Jak widać, niestety niektórzy potrzebują liczenia. Dziewięć to nie dziesięć, a kosz próba rzutu to nie rzut trafiony. Prosimy o pomoc, każdy proszę, kto stoi wokół, zabierzcie ze sobą albo rolkę, albo ten papier i przenieśmy go za boczną linię.
Dobra, udało się tym razem! Super brawo! Pierwszy rzut to rolką papieru toaletowego wykonany. Toilet Paper Challenge officially executed. Okej, prosimy wszystkich o pomoc teraz szybko zebrać to za linię boczne i kontynuujemy mecz. Każdy proszę niech weźmie tyle, ile da rady, zaniesie to gdzieś z boczku. Będziemy uprzątać teren po chwilku, po kilku chwilach.
Gdzie idziemy? Ej, chodźmy po loda, idziemy.
I właśnie
A jeśli jest to koszykówka, to ja będę szczęśliwy i Dawid też będzie szczęśliwy.
tak jest, granice są w nas, one są po to, żeby je przesuwać. I pamiętajcie, że mówimy o tych dobrych granicach. Ma ostatnie słowo, mimo wszystko.
That's you. Dribble up, dribble up. And you're gonna pass to B J, B J. You're gonna flash right to the middle. Pass to B J. Raise your hand, B J. Pass to him. Miss Cuba, watch. Okay, okay. You're gonna be here. Okay. And you're gonna cut back door, and B J's gonna hit you for a layup.
Jeszcze raz zapraszamy na Facebook Wyspy Sportu.
When B J catches, cut back door, you're here.
Tam już są filmy z waszym udziałem. Może akurat wasza rolka, która zainicjowała ten falstart, będzie na pierwszym planie.
You're gonna be standing here. I'm gonna tell you to cut back door. B J's gonna hit you for a layup. Is that good?
A być może ta rolka, która została rzucona we właściwym czasie, zostanie przez was e, odkryta.
Don't blow it. Don't miss it. Don't miss it.
W niedzielę o godzinie dwunastej trzydzieści. Dzisiaj była rozgrzewka w Na Zumbę. Na dwunastą trzydzieści zapraszamy w odpowiednim obuwiu, w odpowiednich spodenkach. Kolejny raz Zumba. Wszystkich chcemy widzieć tu na środku. Sędziowie wszystko bardzo dobrze widzieli. Oż tam jest pełna. I rzut ostatni. Au! Au! Było